Ściana doskonała?
Ich habe diese neue Produktkategorie System namens Revego von Blum gesehen.
Widziałem nową kategorię produktów, systemy kieszeniowe Blum, kryjące się pod nazwą REVEGO. Było to dla mnie bez wątpienia spore zaskoczenie.
Wirklich
Ta perfekcyjna powierzchnia skrywa za sobą naprawdę dużo przestrzeni.
wie in einem Theater
Jest jak w teatrze, gdy kurtyna się otwiera. Nagle jest tu życie.
Ganz ungeheuer spannender
Bardzo intrygujące spojrzenie na nową formę projektowania przyszłości.
Gestalten.
REVEGO? Ten system jest już bardzo bliski temu, czym jest ściana doskonała. Ściana doskonała? Może właśnie ją widziałem.